Tak rozpoczynamy vloga. Właśnie w ten sposób. Natchnęło mnie. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym vlogu i dzisiaj Was zabieram po prostu Was na weekly vloga. To z weekly vlog. Jutro właśnie ogarniam się, myję włosy, będę robiła loki sobie, bo jutro jadę do Krakowa. Wczoraj byłam w Krakowie i dzisiaj, jutro, dzisiaj, no na pewno. Jutro do Krakowa jadę spotkać się z Blanką. Moi drodzy, ja miałam materiał z tego tygodnia, weekly vlog miałam prawie cały zmontowany, ale stwierdziłam, że go nie wstawię, bo tam za dużo gadałam, za mało nagrywałam. I moi drodzy, to jest ja, to jest mój oficjalny statement. Wracam na YouTube'a. Wracamy z vlogami, nie wiem z czym jeszcze, co ja tam wymyślę podczas tego wszystkiego, ale chcę wrócić na YouTube'a, chcę być regularna w tym, także serio, teraz kopa w dupę. Queen is back, po prostu. Trzeba mieć swój moment i teraz go wracam, po prostu. I cieszę się z tego. No, muszę nagrywać, żeby te vlogi miały sens, bo ja nie wstawiałam vlogów z tego powodu, że te vlogi, które ja nagram z tego tygodnia, tego co właśnie co ostatnio było, nie miało sensu. Ja mówię, nie, nie, nie i tyle. Ja tam przez cały dzień nic nie odzywałam, a nagle wieczorem ja 10 minut gadania. No dziewczyno, tak się nie nagrywa. I stwierdziłam, że zostawię to dla siebie, a po prostu dzisiaj nagram wstęp i zaczynamy weekly vloga. Witam Was rano, ja jestem ogarnięta, pomalowana, loki zrobione. Nie nagrywałam nic, bo po prostu wstałam za późno i musiałam szybko ogarniać, także ładuję jeszcze trochę tam zegarek. 7:04, zaraz wychodzę, bo... O, bo tak, po prostu trzeba wychodzić już. To jest ten czas, to jest ten moment. Jestem już w Krakowie. Ogólnie jest mega ulewa, a mamy cynamonkę pistacjowo-malinową. Ale co to za pogoda? To jest taki żart. Żart, żart. A my jeszcze 2 godziny do... Okej. To jednak jest mega mocno. Ja tylko nie wiem, czy idziemy dobrze.
Czekaj, może wejdźmy gdzieś.
Czekaj. W tym tygodniu mam szczęście do deszczu, naprawdę. W Krakowie wczoraj deszcz, dzisiaj deszcz i też idę w deszczu. Wracam właśnie z paczką od ekipy, taki prezent ogólnie. Od Tymbarka, taka trochę paczka PR. What the hell? I mam jeszcze paczkę z Krakowa.
Dobry, moi drodzy, witam was kolejnego dnia. Jest środa. Dzień loda. Nie no, ogólnie jest okropna pogoda, pada na dworze. Ja jeszcze zaspałam. Znaczy nie zaspałam, nie spóźniłam się do pracy, ale bardzo późno wstałam. W sensie, żeby się ogarnąć to wszystko, ale no dałam radę, więc teraz szybko się maluję. Naprawdę mega szybki jakiś makijaż, korektor. I zaczęłam używać nowego SPF-a. Nowego, ale starego, ze Skin 79. No nie, no ten telefon mnie rozwala. Może to będzie lepiej. Ze Skin 79. Kiedyś, no. Mówię, że kiedyś go używałam i po prostu teraz wróciłam do niego. W sensie, tamto był moim faworytem wtedy, ten ze Skin 79, ten biały, co właśnie użyłam. A ten z Beauty of Joseon chyba jednak no, not my type. Serio, chyba się z nim jednak nie dogadałam. W sensie on był spoko, ale nie wiem, jakoś wszystko źle wyglądało chyba na nim. Zobaczymy, czy to jest wina tego. Więc i nie no, git to wygląda. No, jak zwykle, ogólnie mało nagrywałam ostatnio, ale serio nic się nie dzieje takiego, żeby nagrywać. W sensie <laughs> nic się nie dzieje ciekawego, tak szczerze. Praca i w ogóle na tym się kończy moje experience. Dobra, pa, do potem. Dzień dobry, moi drodzy, w końcu nagrywam vloga z zakupów. O, to są zawsze, które biorę ręcznie papierowe. 6 zł, dwie paczki. To must have. Mamy takie rzeczy tutaj. Słuchaj. O, grr, grr.
To mamy.
Ale fajne. Ej, akurat fajnie nagrywam w momencie, kiedy korzystam z małej ilości sklepów, bo tylko DM, nie, to był tylko Dealz i Rossmann. Tylko to, idziemy jeszcze do Lidla na takie, wiecie, spożywcze, a tak to lipa, bo szczerze mówiąc, po prostu słabo z kasą i tyle. Jo, patrzcie, te daktyle. Jakie duże w ogóle. Jedna paczka kosztuje dychę. Wzięłabym kuś, ale dychę kosztują. Poczekają kiedy indziej.
Nie.
Twoja ulubiona.
Nie.
<laughs> Te są szczerze bardzo dobre, jak się nie da, oj. Jak się nie da sosu ostrego tak dużo, to są serio, to jest dobre. Kupiłabym, ale boję się, że znowu z sosem i będzie za ostre. Ja go na moim live'ie. Ej, jak wiecie, gdzie takie są, takie przeciery, ale truskawka, dajcie mi znać, bo chętnie takie kupię truskawkowe, zrobię matchę taką truskawkową z takim właśnie przecierem. Już mam w koszyku jedną z bananem i z mango. Znalazłam coś takiego, ją mam. Patrzcie, to jest jakiś kompot, truskawka wiśnia.
Ale kompot, czy to jest takie... Nie, to nie o to mi chodzi. Chodzi mi o przecier taki. Ulegamy propagandzie. <laughs> Nie no, kefir jest super. Hejka kochani, wypakujemy, wracamy. Ile obstawiasz?
150. Jakoś, no.
Aha. Ice cream, ice cream.
Skanuj kod.
Jestem teraz w Action i będzie nowy zakup. Nowy, profesjonalny zakup. Kupujemy taką gofrownicę. W ogóle otwierałam każdą jedną, a tutaj wystarczy patrzeć na obrazek. Tu jest taki zielony, tu jest niebieski, a ja wzięłam jednak fioletową. Chyba jest ładniejsza. Hello guys, witam was w piątek. I co? Właśnie się szykuję do pracy. Dzisiaj nie zaspałam, bo wczoraj zaspałam. Wstałam 6:16, ale zdążyłam do pracy. Byłam w sumie na styk, zdążyłam się przebrać i tak dalej, wszystko. No ale nie pamiętam, kiedy tak szybko wstałam z łóżka jak wczoraj. Serio. Dobrze, że moja mama do mnie zadzwoniła, że ej Julka, wstawaj, bo ja w ogóle zasnęłam z telefonem, bo montowałam filmik i chyba byłam na tyle zmęczona, że powiedziałam, o, odpuszczę mnie, kurwa, kurde, idę spać. W ogóle nie pamiętam nic, nie pamiętam z tego dnia, naprawdę nic. Jakby ktoś mi wywiercił dziurkę i powiedział, dzisiaj ty nic nie pamiętasz. Serio, crazy. Ja wiem, że przez ten tydzień się mało odzywam, ale tak może po prostu ma być, co nie? Czasem to pogadam, wiemy jak jest. W ogóle gardło mnie boli, w sensie bolało mnie. I czasami przełykam ślinę, to mnie boli. A mam nadzieję, że nie będę chora ani nic, bo po prostu nie chcę być i nie mogę. Po prostu. Planuję już też wyjazd. W ogóle wow, z rana gadam, po prostu też chcę, żebyście wiedzieli, co się dzieje teraz, co nie? Nic ciekawego się w tym tygodniu nie działo, bo dosłownie tylko jest praca, dom, dom, praca, praca, dom. That's it.
O, jaka jestem zmęczona.
Robię teraz śniadanie. Od kilku dni na śniadanie biorę do pracy tą owsiankę nocną, a to nie jest nocna owsianka, tylko po prostu rano ją robię, a już o godzinie 9, 10 już jest gotowa. Tam zazwyczaj przerwy. I tak robię, nie mam ochoty dzisiaj trochę na to, ale no nie wymyślę nic takiego szybszego. No, zasiedziałam się na TikToku.
I po prostu wolę zrobić to, bo nie chcę jeść tam już żadnych takich fast foodów. Trzymam się, tu trzeba wygenerować i zrobić po prostu silną wolę, pracować nad tym, że no, ja już najadłam maka na początku miesiąca. Starczy, widzę efekty, trądzik mi wróci. Tu na czole mi strasznie ten takie kropeczki wyszły. Ale that's okay. Co nie, nic się nie dzieje. Jakby totalny luz. Ale w ogóle lubię mieć na rano. W sensie nie lubię wstawać, ale lubię ten fakt, że mam potem cały dzień dla siebie i tak nie wykorzystuję tego dnia teraz. A jak mam na popołudnie, no to w ogóle nic tego dnia nie mam, co ja wstaję wtedy, zjem i ja wychodzę do pracy, bo wstaję dość późno. Przecież mi wolno, co? Jak to się nazywa? Bo mam na taką godzinę, na przykład na 14, no to ej, wiesz, to sobie pośpimy i w ogóle la la la. No, nie, to się zmienia też w tym nowym tygodniu, też to się zmienia, także spędzicie tą taką małą metamorfozę ze mną. I wszystko wytłumaczę w poniedziałek, o co chodzi. I tyle. Let's go, let's go, let's go. No, to jeszcze mrożone warzywa, owoce dodam, girl. I będę pomału wychodziła, bo muszę już wychodzić. Muszę już wychodzić. Ja w ogóle nie mam pojęcia, co się stało, ale muszę szybszym tempem iść, bo nie wiem, czy zdążę. Hej, ja właśnie wracam do domu, popłakana cała, bo mnie tak brzuch boli. Wykręca mnie tam i nie wiem, lipa jest. Dzisiaj szybciej, prawie o 2 godzinki z pracy. Trudno. A tak się dzieje. Dostałam herbatkę. Wszyscy się zaopiekowali, wszyscy są kochani. I idę do domu. Rzeczy, które kupiłam w tym tygodniu. Dużo ich nie kupiłam, ale kupiłam wiatrek na przykład. To jest mega przydatne. Do torby idziesz gdzieś, jest gorąco, przez miasto i się wachlujesz. Wietrzysz, wietrzysz. No moim zdaniem zarąbiste. To ma potencjał. Biedronka, 15 zł. Było to jeszcze z uszami kota, ale było brudne jakieś. Mówię, tego nie chcę, więc stwierdziłam, że wezmę renifera, a Wiktorii wzięłam niebieski i z tymi kotami, z uszami kota, tak? I jest to mega fajne.
Miałyśmy kupić taki duży wiatrak, ale no wiesz, zajmuje tutaj miejsce, zajmie dużo. Nie mamy kasy i taki coś się przyda. Muszę ogarnąć tą zmywarkę w ogóle zaraz. <sighs> Brzuch mnie trochę jeszcze pobolewa czasami. Mam takie momenty, że zaś tak coś tam pokuje. A mam nadzieję, że nie będę miała jutro takiej sytuacji. No. To co? Bo może przed chwilą twojej rady robię prawko. Będę na ten profil kierowcy, coś tam będę robić, wszystkie tam rzeczy i dostanę potem płytkę, chyba książkę jeszcze, będę robiła testy i zaczynam prawko. Kto to powiedział? Ej, tak się cieszę. I zaraz sobie siądę do montowania i na moim iPad. W ogóle dawno go nie używałam, serio, tak szczerze. O! Wow, lepsze oświetlenie. Brawo, Julka, tak szybko myślisz. Oficjalnie mogę powiedzieć, że zaczynam robić prawko, trzymaj się kciuki, żebym zdała wszystko. O, mój Reels się mi wyświetlił, w sensie z kartoni nagrałam Reelsa. To ona ze mną nagrała, ale jest na jej profilu, więc tutorial. Wchodzimy na profil Kartoni. Wchodzimy w ten pierwszy link.
Hejka, jest ze mną tutaj Julia, czyli zwyciężczyni konkursu Tymbark Gaz i razem robimy aktywność! Ale super, lecimy! Moją aktywnością jest robienie wspólnie wianków.
Naszą aktywnością, kochana. Oh my god, the fuck?
Dziękuję Ci, Julia, za wzięcie udziału w konkursie, a tutaj paczka dla Ciebie.
Też bardzo dziękuję. Dziękuję.
Dzięki bardzo. To była nasza wspólna zajawka, a ja Was zachęcam do testowania nowych zajawek. Zdrówko. Tym jest zdecydowanie gaz.
Dobra, oświetlenie zrobimy. Pięknie. Pyk. Ja myślałam, że wtedy dużo, dużo brzydziej wyszłam na tym nagraniu i się bałam. Tak się schizowałam, że jak ja tam wyjdę i w ogóle wszystko. No ale wyszłam pięknie. Super wyszłam. W ogóle kocham dziewczyny z portala, są świetne babki. I Wika jest w ogóle świetna, jest bardzo taką ciepłą, dobrą osobą. I no super, że mogłam się z nią spotkać i dziękuję taką za możliwość. Potem dostałam jeszcze pakę PR na Tymbark Gaz i mam tę bluzkę na sobie. Jest świetna. Forma afirmacji, manifestacji tutaj będzie, że mam nadzieję, że za rok, za 2 lata mogę do tego filmu sobie wrócić i dograć się, że we did it, I did it, że to zrobiłam po prostu i będę miała taką wow, że Po prostu ja czuję to, że wiecie, się nadaje i w ogóle wszystko. I po prostu kocham wszystko to robić, tutaj nagrywać, wszystko, wszystko, wszystko. Po prostu kocham sprawiać wam uśmiech, kocham sprawiać, że wy się poczujecie lepiej. Nie wiem, jakiegoś filmik ja wstawię, a wy się czujecie lepiej z tym, po prostu naprawdę, że chociaż jednej osobie to sprawia uśmiech na twarzy, ja to chcę robić i to mi naprawdę sprawia bardzo dużą przyjemność, radość z tego wszystkiego i po prostu dziękuję, że mnie oglądacie, jesteście. I tutaj wam jeszcze pokażę kwiatuszki, które robiłyśmy. Tutaj je mam właśnie, one jeszcze żyją, takie piękne. Tutaj drugi bukiet. Tu mi Wika powiedziała, że bo sobie nie wiedziałam, jaki kolor wziąć kwiatków. Był taki właśnie różowy, pomarańczowy i taki niebiesko-fioletowy. No i ja się pytałam się, tylko nie wiem, który wziąć. On takie, że bardzo by Ci pasował właśnie ten pomarańczowy ze względu na mój kolor włosów, że tak ładnie właśnie będą pasować. I w ogóle strasznie ładnie mi te włosy wyszły na tym nagraniu, na tym reelsie. Także super, cieszę się. Yay, we did it! W ogóle wiecie co? Znowu pada na dworze. Ja już mówiłam, że mam dzisiaj w tym tygodniu przyciągam deszczową pogodę. Again, znowu pada. Jest zimno. Ja w ogóle odkryłam swoje umiejętności. Takie, że im później wstanę, tym szybciej jestem w stanie się ogarnąć. That's crazy. Serio, tak jest, bo w momencie, kiedy wczoraj sobie wstałam, nie wiem, która to była, 6 równo, czy tam 5:50, nie wiem, która to była, w którą wstałam. Ale no, prawie się spóźniłam do pracy, to kumacie. Wtedy im dłużej mam czasu, tym wiesz, TikTok, coś tam posprawdzam i w ogóle wszystko takie te... Nie, tak już nie robimy. Mam coś, ten, jakieś włosy mam tu. 6:35, a ja tylko będę robiła śniadanie i ja wychodzę. Podkręcę rzęsy oczywiście, bo bez tego nie wyjdę z domu. Ukrywała, że mam trochę dość tej owsianki, bo ja chcę skyr, a nie naturalny. I też mi bardziej smakuje na skyrze. Naturalne to do granoli, do owocków i w ogóle. Więc chyba kupię gdzieś sobie w maku 2 tosty. Ja wiem, że mówiłam, że mam dość maka. Nie wiem, co ja mam zrobić. Ja chciałam jakiegoś omleta sobie cyknąć, pyknąć. Wiecie, o co chodzi? Nie wiem. Jedynie, że zrobię tutaj sałatkę, pokroję warzywka i kupię 2 maktosty. To będzie dobry pomysł. Git pomysł. No, czekajcie. Sałaty. Pomidor. Ogórek. Ja serio nie umiem mówić, to już mnie tak czasami irytuje. Serio. Ja wiem, że to wiral kebaba.
Serio. Aha, bo ja wczoraj nie dokończyłam, o co w ogóle mi chodziło. Chodziło mi o wyjazd, bo ja montowałam film, to mi się przypomniało, że tam nie dokończyłam, że jakiś wyjazd i co? I nic nie dokończyłam, bo to zaczęłam gadać o czymś innym. Wyjazd planuję do Krakowa w sierpniu na 4 dni, 3 noce. Więc ja się nie mogę doczekać. Ja wydupcę trochę tej sałaty, bo jednak mi nie jest tyle potrzebne. Wiecie, jak jest, dobra, tak będzie git. No, do Krakowa na 4 dni. Wow. Super, ja się cieszę. Ja mam tylko serek wiejski, więc dam sobie połowę. Tak tutaj się prezentuje. Sałatka, trochę tego, kureczek, pomidorek. W sumie trochę sobie sypnę. Zapraszam do mojej pracy. To praca i praca. Ej, w ogóle kumacie to, że dostałam voucher na darmowego kebaba Viral Kebab. Trzeba było coś tam skomentować, po prostu co lubię Virala. I wygrałam voucher. Let's go! Elo! Jest niedziela, dzień publikacji tego filmu, ja to się z wami tylko chcę pożegnać. Nie wiem, co w tym momencie zrobiłam, ale dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i tyle. Widzimy się w kolejnym. Pa!